Cześć, tu Jakub Grygier, wasz przewodnik sudecki i wrocławski. Dzisiaj moja kuzynka zawiezie was do masywu Ślęży na Przedgórzu Sudeckim. Towarzyszy nam pies Bajzel. Zobaczymy mikroregion Wzgórza Kiełczyńskie, który jest dosyć odizolowany komunikacyjnie od transportu publicznego. Będziemy poruszać się siedmiokilometrową zieloną ścieżką dydaktyczną z Kiełczyna na Szczytną przez Przełęcz Książnicką i z powrotem do Kiełczyna. Wzgórza położone są siedem kilometrów na południowy zachód od Ślęży i dziesięć kilometrów na wschód od Świdnicy. Najwyższą kulminacją wzgórz to Szczytna o wysokości czterystu sześćdziesięciu sześciu metrów, będąca młodszą siostrą Ślęży i Raduni. Wycieczkę zaczynamy we wsi Kiełczyn obok kościoła pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny z trzynastego wieku. Kiełczyn, historycznie Kolcim, Kölcin, to niewielka wieś z dwustu sześćdziesięcioma czterema mieszkańcami. Pierwsze wzmianki o istnieniu wsi pojawiają się w zapisach tamtejszego proboszcza z tysiąc dwieście trzydziestego dziewiątego roku. Podobnie jak cały Śląsk, Kiełczyn zmagał się z takimi samymi wyzwaniami historycznymi w ciągu ostatnich ośmiu stuleci i ucierpiał znacznie w czasie wojny trzydziestoletniej. Ruszamy pod górę zieloną ścieżką dydaktyczną i po bardzo krótkim spacerze przez las mieszany typowy dla Pogórza docieramy do pomnika ofiar pierwszej wojny światowej i kamienia doktora Winklera. Okazały pomnik z lwem na szczycie leżącym na armatniej lufie upamiętnia ofiary poległych w czasie pierwszej wojny światowej. Na umieszczonych na cokole inskrypcjach znajdują się nazwiska wielu mieszkańców dawnego Kiełczyna. Głaz narzutowy nieopodal upamiętnia propagatora turystyki z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku doktora Karla Winklera z Dzierżoniowa, działacza E G V, jednego z towarzystw górskich funkcjonujących ponad sto lat temu na obszarze Sudetów. Spacerując kilkadziesiąt metrów dalej docieramy do pierwszej wycinki leśnej, gdzie ukazują nam się panoramy w kierunku południowym. Zobaczymy stąd Wzgórza Krzyżowe, Wzgórza Gumińskie, Gilowskie, Bielawskie, będące częścią Wzgórz Niemczańsko-Strzelińskich oraz w oddali Góry Sowie i charakterystyczne kulminacje takie jak szczyt Czeszka. W dole, w obniżeniu podsudeckim zobaczycie miasta Dzierżoniów, Pieszyce i Bielawę w oddali. Ścieżka dydaktyczna wokół Wzgórz Kiełczyńskich jest o wiele bardziej przyjemna i spacerowa niż zakładałem. Jest ona bardzo dobrze utrzymana i przyjazna turystycznie, stanowi dobre miejsce wypadowe dla ludzi w każdym wieku razem ze zwierzętami. Jeśli chodzi o roślinność, zobaczycie tutaj zbiorowiska leśne będące mieszanką lasów nizinnych i lasów górskich sudeckich. Z gatunków zobaczycie tutaj klon jawor, dąb szypułkowy, bluszcz pospolity, klon zwyczajny, jeżyny, gatunki turzyc, lipy drobno i szerokolistne, leszczynę pospolitą, świerki, buki, jarzębinę, paprotkę zwyczajną, dziką różę, głóg, krwawnik pospolity, borówkę czarną, nawłoć kanadyjską. A z roślin, które występują rzadziej, zobaczycie wilczomlecz sosnka, dziewannę drobnokwiatową, konwalię majową, przynęt purpurowy, główienkę pospolitą, lepnicę rozdętą, bodziszki i wiele innych. Ciekawą rzeczą jest, że południowe zbocza Gór Kiełczyńskich mają więcej roślin typowo sudeckich, a zbocza północne bardziej charakteryzują się zbiorowiskami roślinnymi typowymi dla Pogórza. Cała dzisiejsza trasa przebiega wewnątrz wielkoobszarowej formy ochrony przyrody Ślężańskiego Parku Krajobrazowego utworzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Wzgórza Kiełczyńskie objęte są również dyrektywą Natura dwa tysiące Wzgórza Kiełczyńskie. Pod stopami pojawiają się pierwsze serpentynity, skały metamorficzne o zielonkawym zabarwieniu. Powstają one w procesach hydrotermalnych z perydotytu w dawnej strukturze ofiolitowej budującej w dużym stopniu masyw Ślęży. Wykorzystywane są głównie jako kamień ozdobny i kruszywo drogowe. Warto pamiętać, że serpentynity i amfibolity w masywie Ślęży mają właściwości magnetyczne i są łatwo przyciągane przez silny magnes. To powoduje, że możecie zaobserwować anomalie magnetyczne i błędne wskazania kompasu. Ścieżka i szlak są oznaczone tutaj dobrze, ale polecam Wam dokładniejszą mapę i nawigację offline w telefonie. Trzeba wspomnieć, że znajdują się tu również unikalne w skali Polski użytki ekologiczne chroniące gatunki paproci serpentynitowych. Idąc w kierunku kulminacji szczytnej poruszamy się głównie przez las, który był lasem gospodarczym i podlegał wielokrotnej wycince w przeszłości. Obecnie składa się on głównie ze świerka, ale zobaczycie tutaj nasadzenia sosny pospolitej i młodego buku. W niektórych oddziałach leśnych zobaczycie kilkunastoletnie jodły. Są to drzewa iglaste z rozpadającymi się szyszkami, które leśnicy starają się stopniowo przywracać do sudeckich zbiorowisk leśnych. Gdzieniegdzie przez leśne przecinki ukazują się panoramy okolicy. Widać stąd Równinę Świdnicką, ale również Wzgórza Strzegomskie, Pyszczyńską Górę i wzgórza pomiędzy Strzegomiem i Jaworem. Łączymy się ze szlakiem żółtym i kilkadziesiąt metrów dalej dostrzegamy kilka rozrzuconych grup skalnych zbudowanych z zielonego serpentynitu. Tutaj rozpoczyna się finalne podejście po skalnych schodach sprzed stu trzydziestu lat, będących zapewne dziełem jednego z dawnych niemieckich towarzystw górskich. Po bardzo krótkim podejściu docieramy na Szczytną o wysokości czterystu sześćdziesięciu sześciu metrów. Na wielu tablicach informacyjnych, idąc ścieżką dydaktyczną, dowiemy się na temat okolicy, roślinności, geologii i fauny zamieszkującej cały obszar. Zmierzając w kierunku Przełęczy Książnickiej, po drodze zobaczycie paśnik, który służy do karmienia zwierząt, by zatrzymać ich migrację na okoliczne tereny i pola uprawne. W okolicy szczytu zobaczycie granitowe kamienie z krzyżami.
Są to tak zwane punkty osnowy geodezyjnej służące do pomiarów i wytyczania odległości i pozycji kartograficznych. Po kilometrowym zejściu docieramy do Przełęczy Książnickiej, gdzie znajduje się niewielka zadaszona wiata razem z ławką, doskonała na krótki odpoczynek. Po przerwie ruszamy z powrotem w kierunku Kiełczyna, trawersując grzbiet w kierunku wschodnim zieloną ścieżką dydaktyczną, a jednocześnie drogą przeciwpożarową. Po drodze zobaczymy przepiękne, porośnięte bluszczem pnie ukazujące pod korzeniami drobnoziarniste, gliniaste gleby lessowe, które mogą być bardzo śliskie po deszczu. Less to skała osadowa nanoszona przez tysiące lat głównie przez wiatr spływający od południa z dużą prędkością z Sudetów. Znajdziecie tu również kopce zbudowane z igliwia i resztek roślinnych przez mrówkę rudnicę. Mrówki to jedne z najważniejszych organizmów leśnych porządkujących i regulujących cały ekosystem. Czasem na zboczach w Sudetach i na mapach zobaczycie niewielkie zarośnięte wyrobiska lub doły. Zazwyczaj są to miejsca poszukiwania minerałów i wtrąceń w serpentynicie z dziewiętnastego wieku i wcześniej. Las staje się już coraz bardziej przepełniony złotymi barwami. Gdy udamy się w góry w drugiej połowie października, wszystko będzie przepełnione złotym kolorem i odcieniami pomarańczu i czerwieni. Po kilkukilometrowej wycieczce powracamy na parking obok kościoła w Kiełczynie, kończąc naszą dzisiejszą trasę. Dziękuję Wam za uwagę i obejrzenie filmu. Zostawcie lajka i kliknijcie subskrypcję. W opisie filmu znajduje się również link do mojej strony przewodnickiej. Trzymajcie się, cześć!